I tutaj mamy Słowację, stronę Dolnego Kubina już pojadę. No i co? No i tutaj właśnie też jest taka restauracja zbójnicka. No ja oczywiście w tamtym kierunku na Dolny Kubin, Orawskie Podzamcze. Tak. Mam specjalny wóz, jak widzicie. Tutaj załaduję sobie trochę jedzenia, no i mogę jechać. Też fajna restauracja. Nie chce mi się już do środka wchodzić, bo to już mam późno, kurczę. Tu mamy następną tę restaurację. Fajnie. Też fajna w środku. Zbójnicka. Ale nie będę tutaj dalej wchodził, bo mi się troszkę spieszy. Tu jakieś trunki mamy. No i idziemy na zewnątrz. Niedźwiedź też jest, jak to w Słowacji. A cóż my to tu mamy? Ojejku, jakie fajne. No chodź, mały, chodź. No chodź. No proszę, nie boi się. A ja nic nie mam, kurczę, dla ciebie. Takie fajne. Klimaty słowackie fajne są. No i też odmiana tych baranów też jest ciekawa. Kurczę, co gdzieś jadę, to coraz to ciekawsze są. Za moich czasów to wiele rodzajów nie było. A teraz to się tego nadwoiło. Chodź, mały, tu chodź. Głodny z rana, musi pojeść, nie? No i jedziemy w stronę oczywiście Dolnego Kubina.
Rok temu tu jadłem właśnie obiad. Fantastyczny obiad, kurczę, tutaj dają. Goloneczka piękne są. Pieczone, takie fajne. Ja to niczym Magda Gessler, kurczę. Chyba przejąłem pałeczkę po Magdzie. No to jedziemy, kurczę. Karety nie zabieram tam.